Haha, uwaga, uwaga, wiecie gdzie jedziemy? Jedziemy do sklepu po Eskera. Eskera szóstkę, nie byle co. Wiecie, ile on czekał na niego?
Czekałem bardzo długo na rower. Zaprzyjaźniony sklep, Andzik, ogarnął temat.
No i zaraz zobaczycie, jak on będzie wyglądał i jak się będzie cieszył jak małe dziecko.
Radość człowieka.
Patrzcie, jaki szczęśliwy.
Zobacz, jak tego odwrócimy mostek, to on pójdzie do góry minimalnie. Dziękuję. Proszę. Obróciłem sobie nie wiem, dobra. I pojechał.
Ja dupę ochlapię i będzie fajnie. I ma rower. Powiem tak, nieważne ile, ważne, że jest radość. Zobaczcie, zobaczcie, jak się cieszy. Patrzcie, w kałuży stoi.
Nieważna pogoda, ważne, że jest rower. <laughs> Dobra. Selfik, selfik musi być.